Na naszych spotkaniach wspominałem o tym już wcześniej, że warto obserwować poziomy, które pojawiają się pomiędzy taką długą, nazwijmy to kreską, ona się składa z tych odczytów, które są co godzinę, ale jeżeli mamy taki odczyt i później mamy taki odczyt, czyli ten tam zaczynający się w godzinach popołudniowo-wieczornych, a gdzieś pomiędzy pojawia nam się taki, taki podrzutek, to oczekujemy, że ten podrzutek zostanie zaliczony w D plus jeden, czyli po separatorze okresów. Czasami jest tak, że też od tego poziomu odjeżdżają, ale generalnie zakładamy, że ma być on zaliczony i patrzymy, co cena na nim robi, bo bywa, że cena na nim również reaguje. Czyli mieliśmy tutaj poziom, mieliśmy tutaj poziom, a tu jest pierwszy poziom, jakby taki, który jest, jak ten się kończy, to pierwszy, który się pojawia. Ma być zrobiony w D plus jeden po separatorze. Co to oznacza? Że jak są jakieś odjazdy, to możemy do tego poziomu brać pozycję. Czyli jak mieliśmy taki ciąg i później mieliśmy kolejne poziomy, no to tu jest pierwszy. Gdyby gdzieś między się pojawił jakiś inny poziom, no to gralibyśmy do niego, ale ponieważ nie ma, no to pierwszy ten. I teraz, skoro tu jest odjazd, to to jest poziom do zaliczenia. On raz w ogóle był do zaliczenia, dlatego że jest tym ciągiem i, i wisi, więc powinien zostać zaliczony, ale chodzi też o to, że jeżeli mamy tu, pach, ten poziom też. Nieważne, ten poziom, który tu się ciągnie, on mógłby być wyżej, niżej, nie ma znaczenia. Ten diamencik, czy ten nowy poziom ma dla nas ważne jakby przesłanie, jest do rozliczenia. Spójrzcie, tu był poziom i tu był poziom, ale w międzyczasie pojawił się tutaj poziom do rozliczenia po separatorze okresów, a bywa, że jest to poziom reakcyjny, no tak jak tutaj, to jest po prostu mistrzostwo świata, bo, bo od tego poziomu zaczął się ruch, zaczął się nowy kierunek, nowy trend. I teraz ciąg, ciąg tu, a tutaj w międzyczasie pojawił się nowy poziom. D plus jeden do rozliczenia. I teraz uważam, że on jest, to są takie moje spostrzeżenia, uważam, że on jest do rozliczenia w D plus jeden, ale tak naprawdę od drugiej godziny. Czyli jak jest separator okresów, u większości brokerów, którzy funkcjonują u nas, to to jest poziom, to ta kreska pionowa jest o dwudziestej trzeciej, więc to, co się między dwudziestą trzecią a dwudziestą czwartą dzieje, czyli nawet jak go zaliczają jakimiś tam strzałami na dużym spreadzie, to nas nie interesuje. Interesuje nas rozliczenie tego poziomu w godzinach późniejszych. Czyli nawet jeżeli tutaj ta cena uciekłaby w górę, oczekiwałbym, że właśnie będziemy mieli coś takiego jak tutaj, jakiś taki powrót w godzinach nocnych. Poziom, poziom, nic pośredniego nie mamy, więc zaznaczamy ten poziom, ma zostać zrobiony. Jeden ciąg, drugi ciąg, pierwszy poziom na nowym poziomie ma zostać zrobiony po separatorze okresów i po tej pierwszej godzinie, czyli tutaj ten poziom też został rozliczony. Kolejny poziom, to jak widzicie, tutaj mamy te kolejne takie poziomy, które się pojawiają, ale po tym, po tym ciągu pojawia się pierwszy I zakładamy, że on jest do zrobienia w D plus jeden. Czyli jak widzimy, nawet cena była gdzieś do góry, rozliczyliśmy odjazd, więc można było wziąć tutaj spokojnie jeszcze raz ten odjazd. Poziom, kolejny poziom, a między nimi mamy to do zaliczenia w D plus jeden. Jak widzicie, do tego poziomu moglibyśmy na U S D J P Y rozgrywać, bo on jest powyżej ceny, no i musielibyśmy trochę poczekać, zanim do niego wrócą. A ten poziom pośredni został rozliczony no, szybko. Jeden poziom, drugi poziom, pyk, tak? Ten pomiędzy, do rozliczenia. Sprawdźcie to sobie. Mam nadzieję, że jest to w miarę czytelne i, i jakby powtarzalne. Jeżeli się Wam to przyda, super, do przećwiczenia, do sprawdzenia. Działać działa. Działać działa i to z bardzo dużą skutecznością. Czasami, niestety, zobaczcie, bo tu jest poziom, tu jest poziom, o, taki przypadek rozliczony, tylko tydzień trzeba było czekać i całkiem niezły odjazd znieść, więc to Graal to to nie jest, ale na pewno da się do tego zrobić odpowiedni money management i, i tego typu poziomy zagrywać, szczególnie, że nie zawsze zauważamy te poziomy od razu, więc jak sobie przejrzycie, gdzie takie poziomy wiszą, albo na przykład zajrzymy na wykres na U I K i mówimy, o, sprzed dwóch dni jest poziom, no to jak nam się zaczynają odwracać, na przykład na chmurkach, warto do takiej pozycji wziąć, znaczy do takiego poziomu wziąć pozycję i taki setup sobie rozegrać. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Normalnie w środę o godzinie dziesiątej zapraszam na Rynki na poziomie i zapraszam też we wtorki na dziewiętnastą na Q and A by M M D związane z metodologią M M D. Trzymajcie się, cześć, dobrego dnia.